Cześć kochani, cisza, spokój. Niedzielka, rano, wszyscy jeszcze śpią. A ja działam, mam za dwie godzinki. Zanim moja rodzinka się obudzi. Będzie trzeba wracać, w końcu jest niedziela. Spędzić dzień z dziećmi. Ale póki co one śpią, a ja działam. Namierzyłem, gdzie była stara miedza i postaram się tam dojść. Tak to znowu jest tak zwana ta gówniana miejscóweczka. Skoro wypluwa fanty, to ją czyszczę. Do pierwszego hej. Dobra kochani, tutaj szła ta miedza. Właśnie ta linia, mniej więcej jak leci kamerka i tam w górę. Ślad po niej nie został, tyle mogę powiedzieć. Oczywiście tylko śmietnik. Ale tak tutaj jest. Tak to wygląda, jak kiedyś pole zostało porzucone. Pewnie jacyś lokalsi zaczęli to wykorzystywać jako śmietnik. No cóż, a potem zarosło. Dobra, do dzieła. Tradycyjny pierwszy sygnał. A jestem sobie na Sonar Deep. Pierwszy sygnałek to łuseczka. Śmieć. A ja widzę, pojawia się zarys tej miedzy rzeczywiście. Tutaj. Na filmie tego nie zobaczycie. Ale chyba poznaję to miejsce. Tam były te borsuki, słuchajcie. Czekajcie. To jakoś... O. Tu są te gniazda. I widzę, że miedza wali centralnie przez nie. No ale zobaczmy. Polmosik. Jak śmietnik, to śmietnik. Słuchajcie, nawet się jakieś talerzyki ludziom chciało wyrzucać. Nie nagrywałem, sygnał pięćdziesiąteczka był, stwierdziłem, że to pewnie blaszka. A to jakaś tam połamana łyżeczka. Tak, kochani, poznajecie ten konar? Na którymś z tych filmów tam mówiłem wam, że borsuk tędy szedł. No i tu rzeczywiście zwiał. Tu ma jedną dziurę, tu ma drugą dziurę, tu ma trzecią dziurę i pewnie kilkanaście innych. Czyli ja wtedy musiałem stać gdzieś, gdzie tam są, czyli musiałem iść sobie w poprzek tą linią nad tym konarem. No cóż, ale teraz postanowiłem iść wzdłuż miedzy. No ale ta borsucza rodzina centralnie sobie postanowiła, kurwa, przepraszam, znowu zaklnąłem, sorki, wróć. Centralnie sobie postanowiła ryć tutaj na tej mojej miedzinie. No po prostu moja miedza. Co jest grane?
Nie mam sumienia im tutaj kopać, słuchajcie. Pod nosem. Obejdę to. Śmietnik, to śmietnik. No i jest. Dawać mi tu ostrość. Co jest grane? Tak złapię. George piąty, no w końcu tutaj jego, i jego era. Tamte borsucze gniazda, czyli miedza. Odłameczek. No to tak zwane, no to frugo. Nakrętka. Wiecie, obejście obejściem. Jestem w szoku, ile ziemi tutaj przerzuciły te, te borsuczki. Kuźwa, te gniazda są tak naprawdę, widzę, wszędzie się ciągną. To są... To nie jest robota jednego sezonu, dwóch, trzech, czterech. Latami sobie tutaj mieszkają. Centralnie na kuźwa mojej miedzy. Guziczek. Poprzedni to był śmiecioch, a to zobaczymy. Trzy pensy tym razem. Kolejny halfpeniak George'a piątego. Przeszedłem sobie już teraz mój na, na ten mój autorski. On jest płytszy, ale lepszy na śmietnik. A tutaj widzę, nic głęboko nie wychodzi, tak czy siak. Multitony jakieś takie przyjemniejsze dla mojego ucha. Coś tam jeszcze siedzi. Tak, podwójna znajda obok. Peniaczek jakiś, pewnie George'a piątego. Z braku czasu. A propos, teraz przeskoczyłem na deep, bo na moim ledwo co słyszałem ten sygnał. Po tym sygnale już tylko będę nagrywał, jak coś skoczy, bo chamska dziura, upierdliwa, a na końcu dziury guzik. Pierwszy sygnał, słuchajcie, oczywiście koło placka. A od pół godzinki, więc go nagram. Takich się nie omija. No niestety odłameczek. Z kształtu widzę, że halfpeniak elki. Coś mi się wydaje, że ta nieprzechodzona miejscówka coraz bardziej staje się przechodzoną przeze mnie.
Lub po prostu tylko na jednym zboczu sobie lubili siedzieć i robić piknik, gdy ryli i kopali te stawy wody pitnej. Jest jak jest. No i znowu stara denko od starej butelki przywiodło mnie do popijawy za czasów George'a Piątego. Honor wypadł uratowany. Jak nic. Srebereczko. Nie wiem, czy go czasem nie trachnąłem lekko. Pewnie tak. Oj, szkoda, bo takiego nie mam. Edward. Chyba moje pierwsze srebro. Chociaż może i mam. No rzadkość, rzadkość. Tym bardziej się cieszę. Jest, naprawdę. Edward liczy się jak pięć George'ów. Co najmniej. Przydołek nie maskuje z tym sreberkiem, żeby mieć punkt odniesienia, jak zataczam kręgi. No i słuchajcie, krążę, krążę, krążę. Tam kółeczka, kółeczka coraz większa i idealne osiem osiem. No niestety trzy pensy tylko tym razem. Na sam koniec już w drodze do auta i Edward, i prawdopodobnie George, a nawet na pewno. <laughs> Dwa srebereczka są znowu. A już myślałem, że będzie lipa. dwudziesty ósmy. Czyli George piąty. To zataczam znowu kręgi. Jakiś kolor jest. Dobra, pora znikać. Idę już na szybciutko do autka. Jak wpadnie sreberko, nagram, a tak to jadę z koksem. Nie ma czasu. No nie uwierzycie, po prostu najlepsze fuksy na końcu. Już na ścieżce. Wstępne podsumowanko. Cały kubeczek Costa Coffee tak zwana dla złomiarza. Z moniaków tradycyjnie George. No i fanty dnia, słuchajcie, no fanty dnia. sześć pensów George piąty, Edward sześć pensów i half crownik George'a piątego. Jak ja dawno nie znalazłem half crownika, no to było czyszczone już dawno, jak te pierwsze maszyny wpadły, to taki kawał srebra bił jak dzwon. A one dopiero będą piękne po wyczyszczeniu. Za to lubię te srebereczka. Do następnego. Hej.